Uno, dos, tres, cuatro, cinco, siete, ocho. Dzień dobry, kochani. Dziś wyglądamy tak samo jak codziennie.
Czy to zaskoczenie? Nie powinniśmy już być zaskoczeni w ogóle.
Nie.
Idziemy na targ coś zjeść. Dzisiaj nie jem szynki. I swear.
Nie wierzę jej, ale dzisiaj też nie mówimy nie.
A właśnie, właśnie. Dzisiaj jest dzień, w którym nie możemy mówić nie. Także we'll see, czy będziemy o tym pamiętać w ogóle, bo ja już zapomniałam.
Nie wiem. See you.
Jesteśmy na La Boqueria targu i właśnie idziemy kupować sobie lunch. Mam nadzieję, że zjemy sobie owocki i zjemy sobie soczek. Bez szynki. Marakuja.
Smakuje jak kiwi, ale rozwodniona. Tylko nie wiem, czy tą skórę się je. Niedobra?
<laughs> Albo papa. Co sądzisz?
To nie mango.
Co to?
Albo mango.
Papaja?
Nie, to smakuje... Nie, mango. Wyrzucasz?
Ananas dobry.
Ja chcę też ananasa. Ja kocham ananasa.
Tylko ma twardą część tam na końcu. <laughs>
Bardzo dobre.
Mega dziwne jak perfum.
A jak pachnie?
Masz.
Ja wiem. Jest taki owoc. Musiałam to kiedyś chyba jeść, bo kojarzę ten smak.
Jest taki owoc? Mamy na ciepełko oczywiście. Z cebulką i z serem takim.
I ziemniaka z kurczakiem w środku.
Empanada. Bardziej jak kiszone. Tu jest tak, kurczak.
Mhm. To jest szarpane, a to jest ziemniak ten.
Ziemniak. Dobre.
O lol, ale rzeczywiście to jest słodkie. Ale to ta cebula jest słodka, to jest karmelizowana cebula.
Chyba tak. Bardzo słone.
To jest dobre. To jest takie, nie wiem, czy zjadłabym to drugi raz.
Dobre. No.
Chyba bym próbowała innego smaku, jakieś ricotty albo coś.
Nagrywamy osobno, rozdzieliłyśmy się.
Pytanie, jak to połączyć?
Nie wiem.
Na zmianę nas wstawia.
Wzięłam sól.
A wsypałaś sobie?
Trochę.
Kocham ten smak.
Dzisiaj jest Dzień Kobiet, więc my jako kobiety dzisiaj sobie dogadamy.
Witamy. Jesteśmy w parku Güell, ale nie dotarłyśmy jeszcze do właściwej części, także jeszcze musicie poczekać, aż ją pokażemy.
Dzień dobry. Na razie zwiedzamy, ale musimy wam powiedzieć jedną rzecz. Strasznie wszędzie śmierdzi psią kupą. My już nie wiemy, co to jest za smród i obawiamy się, że to my tak śmierdzimy.
Nie wiem, może jesteśmy najbardziej śmierdzącymi ludźmi w całej Barcelonie.
Myłam się dzisiaj rano.
Byłyśmy w Akademii Sztuk Pięknych.
Dokładnie nasz kolega Fabryka. Tak naprawdę Fabrico, nie wiem jak on Fabricio nas zabrał, żeby nam pokazać szkołę.
Tak. Fabricio. Tak.
Powiedział, że on nie rozumie Dnia Kobiet, bo można codziennie mówić kobietom, że są super.
Tak.
Powiedział, że ugotuje nam dzisiaj włoską kolację.
Także bierzcie przykład z facetów.
Panowie, bierzcie przykład z Fabrico.
Bierzcie przykład z włoskich facetów, bo tu akurat się trafił włoski przypadek.
Ach, ci romantycy z Włoch.
Może pójdziemy tutaj.
Wypiłyśmy kolejnego Aquariusa.
Mam nadzieję, że przywróci nas do życia.
Bo mamy lekką śpiączkę.
Chciałam się położyć gdzieś. No półleżące, to jest pozycja półleżąca.
Nie wiem, czy oni to widzą, ale
Nie wiem, czy warto. W takim turystycznych miejsc akurat to była warta, ale to?
góra, dół, schody ruchome nie działają jak w Krakowie. Oh.
Ale strasznie się daleko idzie.
Ale zjadłam loda, takiego naturalnego.
A pan z nią wyśmiał, że nie umie otwierać, bo to zaczęła zębami drzeć. Od razu, a pan...
A pan mi...
To nie tak! I otworzył.
Czułam się jak blondynka.
Będziemy szukać jakiegoś spotu, żeby sobie zrobić zdjęcie, ale będzie ciężko, bo jest tyle ludzi, no po prostu masakra jakaś.
Teraz wam pokażę.
Żegnamy się z naszym pokoikiem i wychodzimy.
Bye.
Zostawiamy rzeczy pod opieką, nie wiem jak się nazywa, Jose! Pod opieką Jose, Maria tak go nazwała.
Jose, tak, to prawda.
I idziemy coś zjeść, na shopping, pada deszcz, więc nie mamy zbytnio dużo opcji, ale damy radę.
No cóż, moi drodzy, dzisiejsze śniadanie, obiado, jedzenie jest niewypałem. Jest spicy i lekko, no dokładnie, zjadłam kolendrę, myślałam, że to jest pietruszka, smakowała jak mydło.
Ma dziwne przyprawy. Bańka ma słodką kawę, a ja mam dobry sok. Jedyna rzecz dobra to ten sok. Sad.
Cheers. Życie bezdomnym to jest strasznie nudne życie.
Dzisiaj jesteśmy naprawdę bezdomne, bo no nie mamy gdzie wracać.
Nuda. Nasza doba hotelowa się skończyła.
Wymeldowałyśmy się, tak? A mamy samolot o 21 dopiero.
Leje, jest zimno i wieje tak, że wykręca parasole.
<laughs> No, prawie odleciałyśmy, także...
Są śliskie płytki, woda nie wsiąka. W sensie, wiecie, nie ma tu takich studzienek, albo jak są, to są wybite.
No ja mam mokre buty już całe przody, patrz.
Ja jeszcze nie.
Rytuał, chciałam się wypsikać, ale wstyd mi trochę.
Chodź. Wyglądam jak debile,
Nie wiem, czy nas puszczą. Przygody żula, ciąg dalszy. Wyjechałam na dupę i mam cały mokry zad.
ale to było piękne. Żałujcie, że tego nie nagrałyśmy.
Także mam całe mokre dupsko i aż majtki. Nie wiem. Jak sobie bezdomni radzą w takich sytuacjach? Jeśli jakiś bezdomny to ogląda, to proszę.
Nie wiemy.
Opiszcie mi, co mam zrobić.
Piszcie w komentarzach.
Co mam zrobić? Czy mam ściągnąć spodnie? Czy kupić nowe?
Kupić może nowe. Ja mówię, żeby kupiła nowe.
Ale jak sobie bezdomni nie pozwolą sobie na kupienie nowych? O, uwaga, uwaga!
Uwaga, uwaga. Step by step.
Bo musicie zobaczyć, pokaż teraz, jak to wygląda.
No.
Chcę pogadać o tym, co uważamy za fajne. Ja uważam za fajne na przykład, jak ludzie mają dużo kolczyków.
I dlatego wiecie, co zrobiłyśmy? Umówiłyśmy się właśnie na kolczyki w Krakowie. Mamo, kocham cię.
Exactly. Tak.
Nie zabij mnie.
Podoba mi się też, jak ludzie palą papierosy, ale jakby serio, uważam, unpopular opinion, lubię, jak ludzie palą papierosy, wyglądają wtedy mega cool.
Okej. Cool jest to, jak ludzie potrafią angielski, nie tak jak Jose Junior.
Uuu, właśnie. No, Jose, ciężki, ciężki przypadek.
Junior nic, po prostu nothing.
Ale Jose Junior okazało się, że to jest jedna osoba w naszej głowie.
Idziemy na metro teraz. I wiecie co najlepsze jest? Że chodzimy tu już z pamięci.
O, dokładnie.
Nie potrzebujemy map.
Spodnie mi wyschły i już nie mam mokrej dupy. What else?
Cool jest to, że zaraz w końcu wrócimy do domu i wyśpię się w swoim łóżku i skorzystam z własnej toalety.
No,
Tęsknię za moim kibelkiem na Bytomskiej.
muszę wam powiedzieć tyle, że Maria w nocy się śmieje, więc nie wiem, czy to jest jakieś opętanie, czy ona się tak cieszy po prostu z naszego wyjazdu. I ją tak bawi to i było dzisiaj tak. Obraca się na boczek i tak. Powiedziała coś i ha, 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 ha. A ja sobie myślę, ja. Wow.
Dawno nie było takiej sytuacji.
No, zaraz jak coś wymyślimy, co jeszcze jest cool, to będziemy kontynuować. Może nagrałem wam coś na lotnisku. Majka musi cały czas pracować.
Pewnie zastanawiacie się, jak bardzo ciężko pracuję.
Patrzcie, jak ona się ustawiła, żeby grać w farmę.
Wait. It's my big farma. Dziękuję, Wikusia, że mi poleciłaś tą grę. Popatrzcie, odkopałam nowy teren. Mam krowy, owce i kurczaki. I krowy tu mam jedne, a gdzieś tam, o tu mam drugie.
Dziękujemy.
Jestem farm boss.